A jak już ciśniemy bawarskim klimatem, no to może jeszcze taka F dziesięć w M-pakiecie Carbon Schwarz. Konfiguracja klasyczna jak na B M W pięć, sześć cylindrów pod maską. Znowu mi ludzie będą pisać, że nuda, że znowu B M W. Jaka nuda? Była mocna siódema, była M pięć, ale nowszej generacji. Było E sześćdziesiąt, też Carbon Schwarz w M-pakiecie. No ale przecież F dziesięć, no to co innego. Także Petrolhead, pff, kto wie, może fanem B M W się stał. Do końca roku, myślę, B M-eczki sobie będziemy publikować, bo to fajne samochody. W dzisiejszym filmie B M W pięć trzy pięć i F dziesięć, rocznik dwa tysiące jedenasty, także jest to jeszcze przedlift. Samochód ten jest na sprzedaż, link do ogłoszenia znajdziecie w opisie filmu. Był on sprowadzony z U S A, ale w zasadzie patrząc tak na niego, no to się tutaj nie kapniemy. Od razu widać, że jest to B M A, piona, charakterystycznie. Czy to w zasadzie jest F dziesięć, czy G trzydzieści, no to uff, ten taki zbliżony design jest nam dobrze znany. M-pakiecik, no to mamy oczywiście tutaj inne progi, inne zderzaki, proszę bardzo. Akurat w tym przypadku dwie końcówki układu wydechowego są prawdziwe. No jakby to był na przykład czterocylindrowy dieselek, no to też by te końcóweczki wyglądały inaczej. pięć trzy pięć i jest dość rzadko spotykaną wersją, jeśli chodzi o F dziesięć. No i tu widzę kompletny M-pakiecik, nawet jest ta lotka, czy tam lip. Czarne szyby, B M-eczka, Shadowline, także czarne ramki wokół okien. Przyznacie, F dziesięć mimo lat wciąż wygląda świeżo. No ten egzemplarz ma e, trzynaście lat, to proszę bardzo, no kultura. Dobra, każdy mniej więcej wie, jak wygląda F dziesięć. To taka szybka prezentacja, proszę bardzo. Bagażnik wygląda w ten sposób. W zasadzie jest zbliżony do e, bagażnika w G trzydzieści. F dziesięć to kawał samochodu, cztery i dziewięć metra długości. Jest tutaj bardzo dobre wyposażenie. Zobaczcie, elektryczna, zamykana i otwierana klapa. Nawet proszę, mamy tutaj cyk, dociągi. Ale muszę przyznać, ktoś bardzo dziwnie konfigurował ten samochód, bo na przykład mamy tutaj dociągi, M-pakiet i tak dalej, a nie ma czujników parkowania. Oczywiście czujniki parkowania można sobie tutaj dorobić, czy to oryginalne, czy nieoryginalne. Boczki drzwiowe, tutaj skórka, skórka, tu jest miękko, cały boczek w zasadzie jest miękki, dekory ciemne drewno i taka satynka aluminium. Wnętrze dla kontrastu akurat tutaj mamy jasne, beżowe, jest taki jasny beż. Proszę, ale czarny dół, czarna góra. Fajnie to się komponuje, dobrze wygląda. Foteliska mega komfortowe. F dziesięć to ogólnie komfortowe samochody. Jak jeszcze mamy tutaj łamane fotele, no to panie drogi. Tutaj też emblemat M. I przechodzimy do przodu.
Też działa, działa! Kabina pasażerska z przodu. O, akurat słoneczko troszeczkę zaszło na chwilę. Także dobrze to wszystko będzie teraz widać. Cały boczek jest tutaj miękki. Auto nie jest ogólnie wyśmigane. Jest, e, że tak to ujmę, sprężyste, niewyświechtane. trzynaście lat na karku i taki środek, fotel. Sprawiedliwie. Elektrycznie regulowany. O, zbliżenie na szwy. Tutaj jest to łamanie. O, ten regulujemy tutaj. I zagłówki też tutaj są elektrycznie regulowane. W ogóle zagłówki, po pierwsze, ja powinienem to pokazać, że po prostu jest tutaj taka poduszeczka cała. O, to się reguluje. No i dobra, myślę, że możemy wejść do środka. Od razu odpalimy sobie. O, proszę. Dźwięk, jak coś, proszę bardzo, rezerwa i żeby zapiąć pasy, nic tutaj się nie dzieje. A, wiecie, wolę wspomnieć, bo jak się słyszy ten piękny, miły dla ucha dzwoneczek, no to nie jednego entuzjastę i fana marki B M W może on wystraszyć po prostu. I to nie wiadomo, czy na przykład, nie wiem, e, mamy rezerwę albo dolej płynu e, do spryskiwacza, czy na przykład jest blink blink i a, błędzik skrzyni biegów. Ale nie, no tutaj ośmiostopniowa skrzynia biegów Z F osiem H P już jest w tym samochodzie i odnajduje się on tutaj bardzo fajnie. Zresztą w każdym samochodzie, jak się wrzuci Z F osiem H P, po prostu poprawia on jakość jazdy. O, deska rozdzielcza, też czarno-beżowa, proszę bardzo. Cała jest mięciutka, nawet tutaj na dole, tutaj też. Schowek cały jest mięć-, miękki, taki flokowany. Dekor, takie ciemne drewno, tak jak Wam wcześniej pokazałem. I czy jest tutaj ambiente? Hmm, nie wiem, szczerze mówiąc. Po prostu jest troszeczkę za jasno. Ogólnie koncepcja wnętrza jest bardzo podobna jak w nowszej G trzydzieści. Właściwie ja bym to nawet tak nazwał, że F dziesięć, a G trzydzieści to jest po prostu ewolucja, nie rewolucja. Rewolucja jest pomiędzy G trzydzieści a na przykład G sześćdziesiąt najnowszą. To jest zupełnie znaczna po prostu różnica ostra. Kierownica M-pakietowa, ale bez żadnych podcięć, za to z manetkami i dużymi bicepsami. Wieniec jest tutaj gruby, charakterystycznie dla B M W. Jest oczywiście multifunkcja. Manetka, proszę, od kierunkowskazów, nawet nie jest wyśmigana. W przedlifcie jeszcze chyba nie było virtual cockpitu. O, mniej więcej o tak. Tutaj ta część to jest ekran L C D. B C, jak sobie poprzyciskamy, co tutaj jest. No, jest to wszystko proste, mega. Prędkościomierz wyskalowany do dwustu sześćdziesięciu, ale zwróćcie uwagę, że w E sześćdziesiąt, sorry, E sześćdziesiąt nie było przykładowo, yy, wskaźnika temperatury płynu chłodniczego. Tutaj też nie ma, ale za to jest temperatura oleju. Myślę, że to jest mega, e, ważne i istotniejsze nawet. iDrive starszej generacji, obsługuje się go tutaj. Nie ma dotykowego wyświetlacza w tym samochodzie, ale myślę, że w ogóle to nie przeszkadza. Ta rolka, całe przyciski, część przycisków po prostu fizycznych.
Wszystko to jest strasznie proste w obsłudze, menu, ustawienia. No zobaczmy, czy to jest to ambiente, pospróbuję znaleźć. Nie no, nie wiem z tym oświetleniem, nie zapytałem tutaj właściciela, zapomniałem. Za to zamiast podświetlenia ambiente są tutaj aktywne stabilizatory. Mogliśmy ten patent już spotkać w E sześćdziesiąt czy też E sześćdziesiąt pięć, także w poprzednich generacjach. Jest tutaj też aktywne zawieszenie. Pneumatyki we F dziesięć nie mieliśmy, Niwo było chyba w kombi, za to już taki zawiasik ze zmiennym stopniem sztywności. Tak, uchwyty na kubeczki. To ogólnie, jak się wszystko otworzy tak, o, to tu są takie, takie, o, tutaj proszę, kieptaca. Jeszcze raz powtórzę, F dziesięć to naprawdę mega komfortowe samochody. Kurde, przyjemnie się nimi jeździ, nawet jakby to był dwulitrowy dieselek, albo były takie, pamiętam, e, trzysta, nie, pięćset osiemnaście D, też takimi się fajnie lata. No ale tutaj jednostka N pięćdziesiąt pięć bodajże, także proszę, sześć cylindrów uturbione. Ja te trzy zero pamiętam, że były chyba biturbo i z jedną turbiną, w zależności od e, rocznika chyba, od generacji, od auta w ogóle. Już nie będę tutaj zagłębiał, ale mi się wydaje, że ten e, egzemplarz jest z jedną turbiną. Mamy tutaj trzysta sześć koni mechanicznych oraz czterysta niutonometrów. Maszyna waży tysiąc siedemset siedemdziesiąt pięć kilogramów, przynajmniej według A D A C. Więc przy trzystu koniach fajnie się odpycha nawet. Przyspieszenie do pierwszej setki deklarowane przez producenta to od pięć i dziewięć do sześć i jeden sekundy, w zależności od źródła. No zerknijcie, co mi tutaj pokazał Raceboxik. Maszyna ma napęd na tył, nie ma X-Drive'a. Tak jak wspomniałem, automatyczna ośmiostopniowa skrzynia biegów Z F osiem H P. Osiągnąłem całkiem spoko wynik, ale była tutaj mielonka. Jakby zmienić opony na bardziej lepkie z tyłu, no to myślę, że poniżej sześciu sekund da się tutaj zejść jak najbardziej. No, myślę, że całkiem spoko. Ej, w ogóle, że ten egzemplarz przez tyle lat yy, zachował się niedziabnięty po prostu. <laughs> Nie ma jakiegoś programu. Wielu tutaj by nie wytrzymało i zrobiło program. Wiecie, nawet aplikacją X H P można sobie tutaj e, podtuningować, że tak to ujmę, podrasować lekko skrzynię, poprawić. E, zużycie paliwa, no to tak wiecie, można używać ten samochód na daily. W mieście tutaj producent podaje dziesięć i cztery litra, na trasie niby sześć i średnio siedem i sześć. Kurczę, jakby tak ekstremalnie ekodrivingowo jeździć tym samochodem, może i na trasie dałoby się uzyskać takie spalanie jadąc dziewięćdziesiąt, po mieście raczej bym liczył tutaj na dwanaście, trzynaście litrów, tak realnie. A dzisiaj nie test ekodrivingowy, a próba autostradowa. Producent deklaruje dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, prędkość maksymalną, bo kagańczyk. No dobra, to ja się przenoszę na parking przed przejściem granicznym w Kołbaskowie. Ciekawe, czy dzisiaj będzie Kontrola, no bo jednak ciemne B M W E sześćdziesiąt, podobnie wyglądająca z zewnątrz, no niestety y, mieliśmy trzepanko. Tutaj nie wiem, osobiście ja sam siebie w tym samochodzie bym kontrolował. Yy, wy w tym czasie, jak będę jechał na kołbasę, zobaczcie, jakie tutaj jest wyciszenie, o. Dobra, jesteśmy na miejscu, palimy maszynę. Kurczę, soundchecku dzisiaj nie udało mi się nakręcić, ponieważ po prostu za mocno wieje. No i są szumy w kamerze, no może tylko tak. Po prostu ładny dźwięk sześciocylindrowego benzyniaczka. Pasuje tutaj aż, kurczę, pojechać sobie na siłownię. Tak w autach są dodawane jakieś pakiety Live Connect i tak dalej, połączenie do internetu. O Jezu, tutaj jakieś trzysta siedem kilometrów na godzinę petrol załadował. Skasujemy. No to normalnie karnecik na siłownię do każdej B M. Piony. Eee, I co? Kasujemy zużycie paliwa jeszcze. I będziemy ruszać. Na razie tryb komfort. Proszę bardzo, dobra, jedziemy. Kaszkajowiec na spokojnie tutaj się rozkoszuje wyborem miejsca, widzę. No, to tak jakby taki tatuś G trzydzieści, pięćset czterdzieści i w zasadzie, no bo pięćset czterdzieści i G trzydzieści też sześć garów, ale mocniejsze. No tutaj, no, taki prawdziwo B M A sześć cylindrów. No i dobra. No i jest mieloneczka. Nawet, proszę bardzo, nawet z rolki, jak tak sobie depnąłem, nie z procedury czy coś, jest mieloneczka. O, F jedenaście do kompletu na próbę. No i dobra, na razie luźny Ryszard. Zamkniemy sobie szyberdach, nawet nie pokazywałem wam, ale tutaj jest szyberdach. Nie no, panie drogi, jeszcze tutaj korek jakiś. O, to ja nawet nie wyłączam klimatyzacji. Zużycie paliwa trzeba będzie skasować później, bo to już, to już jest oszustwo, taki korek. Nie no, taki dzisiaj dzień. Ludzie po prostu wyjeżdżają do pracy, albo wymiana turnusów i tak dalej. Mierzymy sobie sto, dwieście, dwieście, dwieście pięćdziesiąt też ustawione, nawet dwieście, trzysta z ostatniego testu M pięć Competition. Ruch w stronę Berlina będzie.
Ale myślę, że jak zawrócimy, będzie już ok. Dobra, ja tutaj powyłączam kamery, no i potem po prostu się... Jeszcze się spotkamy w tym odcinku.
A few moments later.
Ja, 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 was ist los, was ist das? Jeśli chodzi o wiatr, w stronę Berlina będzie w mordeczkę. No, ale tutaj się wygląda dobrze, widzę na podglądzie GoPro. W tym wnętrzu? Kurczę, pieczony. No dobra, nie róbcie mi tego i nie ściągajcie mnie do kontroli. Błagam, macie autobus cały. Dobra. To tryb Sport Plus. No to auto tutaj nam się od razu usztywnia całe. Klimatyzacja wyłączona. No i zobaczymy, czy sto dwieście damy tutaj radę. Będzie ciężko, insygniuszku. Nie. sto dziewięćdziesiąt sześć i mistrz lewego pasa. Jeszcze z jakimiś wronami naklejonymi? Matko święta. Wiecie, ja nic nie chcę mówić, ale jak Niemiec ma naklejone czarne wrony na auto, to ja nie wiem. To tak kurczę. A lepiej już nie poruszajmy tego tematu. Włączymy sobie klimatyzację póki co. I chyba trzeba będzie sprawdzić prędkości obrotowe. Prędkość maksymalną myślę, że w drugą stronę zweryfikujemy sobie. Tak, tak zrobimy, no. To zwolnimy do stu kilometrów na godzinę, ale tutaj wrzucę sobie tryb komfort. No auto bardzo pewnie będzie tutaj się prowadziło z tymi aktywnymi stabilizatorami, czy też po prostu w trybie w sport zawieszenie jak ustawimy, będzie sztywniej. Dobra, sto kilometrów na godzinę, tysiąc sześćset osiem obrotów, sto dwadzieścia, tylko dajmy się wyprzedzić. No jak już daliśmy się wyprzedzić, to już trzeba tutaj wytrzymać. Nie wolno tak, jak ktoś nas wyprzedza i byśmy deptali. No to taki słaby numer, powiem wam. sto dwadzieścia. Ósmy bieg dobity jest ósmy. Możemy sobie manetką zawsze sprawdzić, dobić. To jest tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa i sto czterdzieści jeszcze. Kurczę, nie wyzerowałem zużycia paliwa po korku. Dobra. Tu wyzerujemy. Paczka cztery to dwa tysiące dwieście czterdzieści dziewięć. Dobra, znowu tryb sport. Nie wiem, czy tutaj sobie coś zrobimy. Myślę, że trochę nie ma sensu. Jak w stronę Berlina jest większy ruch i w dodatku jest pod wiatr. Możemy sobie sprawdzić, czy tutaj nie ma przypadkiem kagańczyka na dwieście dziesięć kilometrów, kilometrów na godzinę, wiecie? Jako iż jest to auto z U S A, no to tak.
Czasami można się przykro zaskoczyć. Ale by to sprawdzić, możemy jechać na klimatyzacji. Trudno, mandat dostaniemy osiemdziesiąt euro za klimatyzację włączoną. Dobra, mistrz lewego pasa. Całe osłony tutaj w Audicy z dołu latają, szaleją luźne, ale to nic. No dobrze, trochę depnęliśmy, bo tam policja obok. To jest naprawdę taki luźny Ryszard. Dobra, już widzę, że na dwieście dziesięć tutaj nie będzie kagańca. No i bardzo dobrze. To w takim razie trzeba będzie sprawdzić, czy jest na dwieście pięćdziesiąt kaganiec, bo może też jakimś cudem został usunięty. Ja za takim B M W jest sto osiemdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt, dwieście kilometrów na godzinę. To oczywiście jest przyjemność. Nie jest to stresująca jazda. Aż by tutaj kusiło zapiąć wręcz tempomacik sobie. No ale nie, gdy jest taki ruch oczywiście. Do wszystkich z ograniczonym zaufaniem trzeba podchodzić przede wszystkim na drodze. No i z pokorą, do prędkości to z pokorą trzeba podchodzić. Dobra, i odcinek specjalny. Ciężko. Zastanawiam się, czy dziabniemy sobie może na Szwed na zawrotkę, a nie na Szmyln. Chyba tak by można było zrobić w sumie. No, tak zrobimy. Dobra, tu takie depniemy porządkowe jakieś. No i dobra, te dwieście trzydzieści jeden to przynajmniej jakoś porządniej troszeczkę wygląda. Te dwieście siedemnaście to nie. Kreuz Uckermark, tak to się fachowo nazywa ta okoliczka. E, zawrócimy. Tutaj na tym fragmencie drogi będzie no znaczny wiatr z bokowca. No dobrze, nie jedziemy jakimś wysokim samochodem, jakimś busem, bo naprawdę by tutaj dzisiaj nas bujało. Może jakiś soundcheck szybko? No i wystarczy. Kulturka, układ wydechowy jest tutaj standardowy. Auto właściwie jest seryjne. Fajnie się odpycha, normalnie. W trybie komfort, no to tutaj już jest lekko tak, wiecie, skastrowanko, sportowe skastrowanko. Ale w trybie Sport Plus. Dajmy sobie tryb Sport Plus już. O.
Względnie komfortowo, ale ewidentnie czuć różnicę. Mało się przychyla ten samochód, właściwie to tylko na oponach. Już nawet E sześćdziesiąt jak miała ten system, naprawdę dobrze się prowadził ten samochód. Ja lubię E sześćdziesiąt. To klimatyzacja wyłączona i decha. Lekko pod górki, pod górkę, teraz lekko z górki. No ale z tym bocznym wiatrem. piętnaście trzy będzie? szesnaście trzy. Ale z bocznym wiatrem wszystko jest ok. Auto jest zdrowiutkie. Dobra. dwieście czterdzieści osiem kilometrów na godzinę i zwalniam, bo zaraz ograniczenie takie krótkie. Powiem wam, ten samochód już idzie. Jak już tak schodzimy kilka sekund poniżej dwudziestu sekund sto dwieście, no to już kulturka jest. O, Polacy, no to elegancko, na prawy pas zjeżdżają. Niemcy to tacy jacyś nie. Legendarna kultura jazdy niemieckiej. Ja, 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 was ist los, was ist da. Myślę, że widzimy się za chwilkę, gdy będzie możliwość w ogóle depnąć, wiecie? dwieście czterdzieści osiem było, no i te szesnaście trzy, sto dwieście. Myślę, że bez bocznego wiatru dziś naprawdę wieje tutaj. Na tym fragmencie jest idealnie z boku. Z pół sekundy można byłoby tutaj odjąć. No ale tutaj przed nami jakieś groźne Audi. Czyżby to było S sześć? S sześć to naprawdę groźny kandydat. Dobra, z Audiczką sobie poradziliśmy. Raczej to S sześć nie jest, tak mi się wydaje. Już po wydechu poznałem. No, ale próbuje nas gonić. Dzielnie. Ale ja tutaj zjadę mu na prawy pas. Nie, no i dobra, proszę państwa. Kagańczyk. Minus jeden i jeden procent, dziewiętnaście czterdzieści sześć. dwieście, dwieście pięćdziesiąt. A jeden i jeden procent przy tej wartości to by tak z dwadzieścia pięć sekund, tutaj myślę było dwadzieścia sześć. Jeszcze raz spróbujemy sobie zbadać sto dwieście, jak będzie do tego, jak będzie po prostu możliwość, no. Dobra, po audicy depniemy sobie.
Dobra. Ja zauważyłem, że troszkę tutaj przeciąga biegi maszyna. Tak, tak jest charakterystyczne, to jest dla B M W. Warto sobie tutaj wcześniej znacznie zmieniać bieg. No minus jeden procent, no to mamy czternaście sześćdziesiąt pięć, proszę Państwa. czternaście sześćdziesiąt pięć. Takie piętnaście i pół by tutaj, e, wyszło, myślę. No i fajnie, próba autostradowa, można powiedzieć, zakończona, udała się pomyślnie. Z drugiej strony, jeśli próba autostradowa udała się, to może udać się niepomyślnie? Mam nadzieję, że ten samochód, jak i ten cały odcinek Wam się niesamowicie podobał. Było to coś niesamowitego po prostu. Pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie, kolejnym odcinku. Na razie, trzymajcie się. Aha, zużycie z próby autostradowej było mniej więcej siedemnaście litrów. Teraz już troszeczkę spadło, bo zwolniłem.